Hej, z tej strony Lara i dzisiaj jest ze mną pewien pan emerytowany, Trollface.
Tak, to ja. Witam.
E, I dzisiaj w ogóle wam pokażę moje takie coś, co dokładnie mam, hop, tutaj. E, to jest mój taki pokoik. E, oraz pokażę wam też e, taką fajną rzecz. Patrzcie. Tadam! Lara moderator. W ogóle się strasznie cieszę. Cieszysz się, że mam moderatora?
No jasne.
<laughs>
<clears throat>
Lara, nagrywasz. Tak. Tak nagrywam, muszę być miła. Nie, z natury jestem miła. E, tutaj mam taką świetną skrzyneczkę dla youtubera, którą mogę brać. <laughs>
Ja nie zapomniałem.
Chcę.
Ja ci to wyrzucę.
Wiesz, że ty też to możesz brać?
No, łap.
To sobie weź też.
Ja nie chcę, ja mam. Lepsze.
O ty.
Ja ci jeszcze to.
O ty, o ty.
<laughs>
Dobra. dwadzieścia osiem koksów na raz.
Ej, moje koksy, moje koksy!
Proszę.
Poczekaj, się pomyliłem. Nie, moje dwadzieścia koksów.
Nie dam ci. <laughs> Dobra. Um,
Nie, nie.
trzymaj tyle, wystarczy ci. <laughs> Nie, żartuję, dam ci.
Nie no, starczy mi, zatrzymaj sobie.
Dziękuję. E, I wam pokażę moje piękne e, miksury. Tutaj, czy możesz widzieć też w skrzyni, co jest?
Jop.
O, i tutaj. To możesz z nami pooglądać. A możesz mi pomóc w podpisywaniu za mnie na czacie?
Jasne.
E, tu są wszystkie moje takie buteleczki z miksturami. E, oraz tu są e, no, do enchantowania. Mam swój własny enchant. Mm, hop.
Ja też pozdrawiam YouTube i czekam na filmik z trollem.
<laughs> Kocham takie wpisy. E, tu mam jedzonko i miksturki, które mi się nie zmieściły. Tutaj nic nie mam. Tutaj będzie to na razie. E, tutaj mam łuki. E, to jest chyba najlepszy łuk, który dostałam od e, Kamilowskiego. E, P V, Kozak P V P. Tak. E, tutaj mam wszystkie mieczyki. E, chyba już je pokazałam. A tu jest reszta mieczyków. One są tak poukładane, tak ładnie. Ostrość dwójki, wszystko i tak. A, a więc tam nic nie mogę wepchnąć. E, tu mam... O, idziesz do mnie. E, tu mam żelazne zbroje i złotą jedną. E, wszystkie diaksowe nieenchantowane. I tutaj hełmy i klaty enchantowane. One nie są poukładane e, ochrona jeden, dwa, trzy, bo nie miałam siły. Wszystko się świeciło, a w ogóle przenieść to nie bij mnie z mojego magazynu, to było trochę ciężko. Są spodnie i klaty. Ale ja tutaj mam bałagan.
Fajnie się bawisz?
Mhm.
Zauważyłam.
Ja też.
E, tutaj są książeczki, ale one są już poukładane i tutaj też są książeczki, które są też poukładane. A, a dobra Lara dzieli magazyn z panem Konstantym, e, który ma koksy. Tylko nie zabieraj tutaj nic. E, wszystko ma tak niepoukładane. Skąd ma on ma sześćdziesiąt cztery pomarańczowej wełny? <laughs> E, tutaj ma takie rzeczy. Tu, tu. Chyba nie miałam tego pokazywać, ale dobra, nie obchodzi mnie to. <laughs> Mój pokój.
Jaka to zła.
Nie, nic nie ma wyżej, a więc tyle ma. E, troll, pomożesz mi się ubrać w coś fajnego?
Ta.
To dobrze, to się cieszę.
To łap. To, to masz. To,
E,
to też umiesz.
ale nie, bo to jest twoje, ja nie chcę.
Ale nie, bo to jest takie ode mnie. Ja później coś zrobię.
Ale nie, bo ja tutaj mam.
Popatrz.
Nie, ja tego nie wezmę, nie.
Ja też, ja też mam. Nie musisz.
Ale nie, nie.
Bo ja, ja to, to zostawię, to zniknie.
To wezmę. Ej, fajne.
Ja wiem. <laughs> Mam gust.
<laughs> E, a jaki mam wziąć miecz?
Ten.
A dziękuję.
No i może ten łuk.
O, dziękuję. <gasps> Skąd ty masz taki ty złodzieju jeden?
Złodzieju, ty ile ja to gram?
Dobra, e, nauczyliście mnie, e, jak to się robi. To się najeżdża i tak wywala. Umiem.
Ty.
E, biorę koksy. Ile mam wziąć koksów?
Ja nie wiem, mogę ci jakieś dać jak chcesz.
Dobra, to biorę pięć.
Muszę łuk znaleźć.
E, jedzonko. Dobra, mam. Ale ja mam mało koksów. Kostek mi wszystkie ukradł. O, ten mały kradziej.
Złodziej.
Kradziej, kradziej, kradziej.
Banda decydentów.
Dobra, e, a czy tym łukiem tak się da strzelać w siebie?
Łukiem da się <clears throat> panczować.
Ale on nie ma tego. Hop, nie ma. Ten, co mi dałeś.
Tego, tego, takiego odbijania?
No.
Nie.
A ja tego nie umiem robić. Czekajcie, nauczymy się. Mam taki łuk. O nie, nie mam łuka takiego. Nie mam łuka. O nie, łuku chyba. A masz taki łuk, żebym poćwiczyła?
No jasne.
Mam uderzenie dwójeczka, mam.
Dobra. <clears throat> To odłożymy.
Lara uczy się punchować.
<laughs> Niezawodny tytuł. Lara uczy się panczować.
Ale nie...
Lara poznaje świat.
Tylko jak ja to mam zrobić?
<laughs> Psiejsko, czarodziejsko.
Czyli co, ja mam to naciągnąć do końca i wtedy w ciebie strzelić?
Nie, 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 nie. Chodź na Warparena.
Na Barbarena, to, to chodź do mnie lepiej. Dobra, tak będzie, czekajcie na sekundkę. Czekajcie, muszę wyłączyć na sekundkę mikrofon.
Zostawiła mnie. I co ja teraz mam sam biedny zrobić? Ej, no nie, ja się tak nie bawię. Zostałem sam. Czuję się odrzucony.
Jestem. Chodź, chodź do mnie.
No idę, idę.
<laughs> Nie, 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 nie zła jestem. Jak ja to mam robić? Bo łuk, <laughs> łuk do połowy wykorzystałem.
Poczekaj, poczekaj. Poczekaj, ja muszę jeszcze taki łuk zrobić, bo takiego nie mam jeszcze. Znaczy, miałem.
Jak taki łuk robisz?
No, bo ja się takim łukiem mogę zabić, jak ja mam, więc wiesz.
A skąd ty masz taki łuk?
No bo to trzeba być hardcorem, ja ci powiem. To jest ta cała tajemnica.
Ale o, on się jakiś enchant na niego robi specjalne?
No, tak.
Ale ty znasz takie specjalne? Czy ty tak strzelasz?
Jesteś na Warparena?
Nie, jestem na moim.
No to chodź na Warparena.
Nie, bo potem tutaj nie przyjdę.
No ale chodź, bo tu się dobrze panczuje.
Idę. Jak mi tylko coś zrobisz. Zaczęłam jeść orzeszki. I sobie przypomniałam, że jednak nagrywam odcinek i nie powinnam tego robić.
Mhm, fascynująca historia. <laughs> Patrz. Ja sobie coś zjem, żeby się zabić. Tak bieg, biegniesz, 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 tak kończę.
Mhm.
Biegniesz. No nie! O! Musisz... Poczekaj, bo najpierw robisz tak. Wchodzisz w opcję, nie?
Mhm.
Bo to trzeba jeszcze sobie w opcjach zrobić. Wchodzisz w options.
A co się robi? W op options. Dobra. Opcje, co dalej?
Tam masz ster ster sterowanie.
Sterowanie i co dalej?
I jak masz sprint, to sobie musisz zbindować na jakiś taki guzik, który masz bliskość.
Ekwipunek, lista graczy, sprint.
Control. Ja.
A ja tutaj mam L control.
No to sobie weź na przykład na F, żebyś miała blisko.
A co to jest F?
F!
Ale o co chodzi z tym?
No przycisk tam, wciśnij to i wciśnij F, żeby się zbindowało.
A czemu F?
No bo masz blisko, jak ruszasz na wsadzie, nie?
A gdzie jest F na klawiaturze? Dobrze. F. Resetuj. Nie!
<laughs>
F!
No tak.
F! A! F! Gotowe. Sterowanie że z F? Sprint, sprint ma F?
Tak, F masz. Patrz, idziesz na przykład i wciskasz sobie F i to ci samo zrobi taki sprint. Ale nie, nie biegniesz, idziesz po prostu i wciskasz F. Takie czary. No to teraz idziemy dalej. Patrz. Patrz, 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 patrz. Gdzie ty tam idziesz?
I co ty mi... Nie, wolę...
No patrz. Idziesz, naciągasz, lekko naciągasz, bardzo lekko i idziesz. Jak cię od razu...
Jak?
No bo idziesz, nie?
No.
Włączasz sprint i tak naciągasz leciutko, żeby cię... O, tak wyrzuciło. I wtedy jak już cię... Co ty za ogień masz tutaj?
No bo ja tutaj mam ogień na tym! To jest łuk ekstra koks. Nieskończoność, płomień jeden, uderzenie dwa i moc pięć.
Ty się tym zabijesz zamiast punchować. <laughs> Łuk, łuk na punchowanie tak wygląda, patrz.
A dobra, to sobie go zatrzymam. <laughs>
Teraz nie jestem biedny.
No nie, oddam ci, oddam ci. Tylko jak to się robi? Sprint. F.
I tak, i tak leciutko, żeby poleciała tylko do przodu, tak pod kątem. Tak, żeby ją naprawdę tylko wystrzelić. Nie musisz mocno naciągnąć żadnych. No tak, weź tak, patrz, patrz, patrz na mnie. Idziesz pod takim kątem i naciągasz. Coś takiego, idziesz i, i tak, żeby tylko się...
Tu? Dobrze?
O, żeby coś się tylko wybić.
Dobrze, tak?
Czekaj, mam laga chyba. Nie, dobra. No i teraz go, spróbuj. Ale nie, tak żeby naprawdę tylko strzelić. Tak naprawdę leciutko. Ej, ja się zabiję. <laughs> I podczas punchowania nie skaczesz, bo to sobie nie, nie działa.
Do góry mam to rzucić?
Nie do góry, patrz. <laughs> No patrz, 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 patrz.
<laughs>
Jak idziesz, to tak pod tym kątem i jump.
No to trzymaj to i pokaż mi, jak to się robi.
Pod
Jump jakiś czy coś.
Możesz nawet iść prosto. Idziesz, jump. Idziesz, jump.
A którym? Prawym czy lewym? <laughs>
No po prostu idziesz po prostu i strzelasz łukiem tak pod tym kątem, jump.
A tak malutko.
No tak naprawdę malutko.
Dobra. <laughs>
Nie zatrzymuj się. Idziesz cały czas powoli.
O!
O! Za mocno.
O. Coraz lepiej.
Wychodzi?
Nie, nie punchujesz się teraz, <laughs> trochę za słabo.
<laughs> No ej, ale jak ja to mam tak...
No tak leciutko. Ja ci mówię, ja się nigdy nie punchuję, bo to mnie denerwuje, dlatego ja tego nie robię i po prostu nie.
O!
Nie, teraz sobie, sobie stoi taki freak, wejdzie żelazny i mnie zabije na dwa hity.
Czekaj, to jest bardzo ekscytujące.
No jasne. <clears throat> Straszną chrypę mam. Lol.
I. <laughs>
No może chodźmy trochę powalczyć, później się pouczysz, co?
O! Dobra. E, war... E, chodź ze mną na Warp Normal dwa, jeszcze pokażę wam, jaki piękny jeszcze magazyn jest. A więc e, jak chce ktoś przechować rzeczy, to zapraszam. <laughs> Tylko potem jak się pokłócicie, no to, to już nie mój problem. Dadam! Bloki. Patrzcie, jakie pustki, rzeczy z bloków. Ej, troll, sorry, bo ja sobie zatrzymałam to. Tu będą też rzeczy eventowe. O, oraz rzeczy na odcinek. Wiesz co, może ten łuk zostawię z punchem. Co ty na to, troll?
Nie mam nic przeciwko.
E, dobra, e, co powinnam mieć przy sobie?
Na P V P?
Mhm.
Ja ci powiem takie itemy, których ty na pewno nie masz.
Ale teraz to powinna mieć.
No ja na przykład mam przy sobie dwa sety Protection cztery, Unbreaking trzy.
Mhm. Mamy, co nie?
Mieczyk, ten, ten taki mieczyk, który ci dałem i ten taki łuk też dałem i koksy.
Mamy, no. A ile koksów?
Tak dziesięć najmniej.
No, przecież mamy dziesięć, co nie? Około pięć, ale pięć też wystarczy. <laughs>
Potkę szybkości, siłki i trzy potki leczenia takie wrzucone.
Ups, to ja tego nie mam. Dobrze, idziemy na spawn war.
Już teraz spawn działa.
O, wow.
No nie?
Dobra, e, idą koksy się bić. Jeszcze ktoś się pytał, jaki troll ma głos.
No jest taki... Taki słek item.
Dadam, oto żywy okaz Trollface'a. <laughs> E, idziemy na nich?
Dziękuję, dziękuję.
<laughs>
Jasne.
Tylko że ja mam z Mareckim soja. <laughs>
A to mu napisz, że koniec sobie.
<laughs> Dobra. Chodź.
Go!
Czekaj, czekaj, głosów nie zjadłam.
Zjedz koksa od razu może, bo zginiesz. <laughs> Pociek ucieka. Albo dobra, weź na tego kozaka tutaj.
Ej, ale kozaka to my mamy soja z nim.
Nie, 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 chyba ty.
Aha. Wal się. Czekaj, boję się nas.
Jo, Lara, boję się ciebie. Ej, no co mnie bije?
Już. Pati... Patiszak? Przepraszam.
Ja tu, ja tu próbuję sieć mo... <laughs> Lara help. <laughs> Lara help, a Lara cię goni zabić.
<laughs> Lara help. <laughs> Nie, nie biję go, bo mamy soja.
Ty nie bij, ja go zabiję.
Dobra.
Zaraz wracam, czy ty mnie gonisz? I on się panczuje.
Widzisz, jaki niedobry?
Niegrzeczny. Tak.
<laughs> Niczym e, łasica albo szakal.
Co?
<laughs>
Dobrze, że tego nie słyszałem.
Udajmy.
Te, udajmy.
Czy na pewno tego chcesz?
No, co mnie? Taki fix. Ty? Lara, gdzie ty jesteś? Gdzie jesteś? Dlaczego mnie zostawiłaś?
Właśnie się zastanawiam, czy on mnie subskrybuje. <laughs> Jak mnie subskrybuje, to nie wolno bić. <laughs> Subskrybenci mają lepiej.
No to się dowiesz, jak go zabiję. Może ci powiem.
<laughs> Albo subskrybujesz Larę? Nie. To pod ścianę.
<laughs> Pod ścianę i módl się.
Żeby Lara cię nie zabiła. Bo jak cię zabije, to będzie wstyd.
Nie jasne. Marecki, Marecki.
Czekaj, go nie, go nie.
Ja gonię. Patrz, on ucieka przed nami.
<gasps>
Jakie to uczucie, Lara, tak gonić kogoś, a on ucieka.
Patrz, ile miksturek on zażera. <laughs> Nagły zwrot akcji.
I on tu wskoczył, już nie wyjdzie. Atakuj.
Jezus, skok mi się skończył!
Teraz ja. Uciekaj. Myśl, Lara.
Zjadłam! Zjadłam! Zjadłam!
Dawaj, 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 dawaj. Nie.
Dawaj, Makoli.
Poczekaj, walczę.
To jest nowa mapa?
Nie. Cały czas strzela.
Ale go daję.
Ej, jakiś, jakiś raz stoi. Ej, no, co, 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 dawaj go w ten róg. Lara, wyjdź go od niego. To nie drogu. Hełm padł, hełm padł. Dawaj! Nie, wążowy.
Że musisz...
Jest problem.
Co?
Bo ja mam mało koksów, przepraszam, nie ciebie biję.
A ile ci zostało? Budki mu padły.
O, tak!
Budki mu padły! Budki go! No nie, ja założę nowe.
Ej, bo jest problem, bo mi dwóch koksów zostało. Ile tobie koksów zostało?
Dziesięć.
To mi musisz dać.
<laughs> Widziałeś tego żelaznego?
To mi musisz dać trochę.
No ciekawe kiedy, w którym momencie. Ja myślałem, że...
E, leć na tyły.
Ty, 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 ty zjadł.
Leć na tyły. Dobra, ja idę na tyły.
Dawaj.
Muszę się opuścić. E.
Dawaj, Kuba.
Uważaj! Kolejny hełm upadł.
No przecież my tak go zoramy, że po prostu...
Że musetów... Ej, musety wyjdą zaraz. Patrz, już hełmów nie ma kolejnych.
Czekaj, weź go, weź go gdzieś, żeby nie mógł mnie bić.
Żelazny.
Ej, muszę go... Tak, zjadłem.
Bij go! Nie!
Czekaj.
Dobra, jestem, jestem. Już ci idę pomóc. Przepraszam, że tak...
Kolejne budki. On niedługo będzie w żelaznym. Ej, kolejny hełm upadł.
O kurde, ja tutaj koksów nie...
Nie! Co za fuksiarz?
O nie. O nie.
Holy shit, nie. Już,
Serwer wywaliło.
już bym go zabił. Hełm upadł kolejny.
Dobra, daj teraz.
Dobra. Dobra, ogarnijmy się.
Ej.
E, a więc jeżeli... Wiesz, ile my to nagrywaliśmy?
Hmm?
Pół godziny!
Trolla.
Będziecie narzekać, że za długi filmik?
Nie, ale wywaliło już, taki był pięknie już było.
Dobra, cichutko już. Paluszki, paluszki ogarną cię. E, a więc, e, jeżeli podobał wam się nasz filmik, to nie zapomnijcie zasubskrybować. Marecki, nie, o, nie obraź się, ale nie miałam co po prostu robić. Jak się nauczyłam już pańczować, to już jest dobrze. E, a więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Pa, pa.